Moją kochaną babcię zabrała policja, żeby wsadzić ją do więzienia. A ona, biedna, tylko zapomniała rachunków zapłacić. Uparli się na nią ci wredni policjanci. Mogę ją wyciągnąć z więzienia, ale to kosztuje milion dolarów. A ja nie mam teraz nic, zero. Ale mam plan, może zacznę sprzedawać jakieś obrazki w internecie. Wystarczy, że siądę na kompa i tu zacznę rysować takie śmieszne obrazki. I jak to sprzedam, to dostanę dwadzieścia dolców i jeszcze mogę upgrade'a od razu kupić, żeby były warte więcej moje obrazki. To ja teraz muszę po kumpla jeszcze zadzwonić. Halo Kazik, chodź mi tu pomóż szybko, musisz mi pomóc rysować obrazki. No i jest Kazik, siema! Dobrze, pracuj, pracuj, ile teraz zarobimy? Ja się tam do roboty nie nadaję, inni lepiej robią. I Kaziu zarobi... O, dwadzieścia osiem! Ale będziemy bogaci, uratujemy naszą kochaną babcię. Ona takie pyszne pierogi robiła, takie dobre obiadki gotowała. Wszystko przez tych wrednych policjantów. Za stówę można zatrudnić kolejnego kumpla. O, to easy, dobra, to trochę popracuję, pomożemy Kazikowi. Tutaj, co by tu narysować? Sobie narysuję to, o, takiego mapeta, właśnie. I ciekawe, za ile on teraz pójdzie. Mapecik idzie za trzydzieści trzy dolce, mam już stówę. To za czterdzieści dziewięć dolarów mogę jeszcze ulepszyć i szybciej, żeby ona, Kaziu, żeby szybciej rysował, za dwadzieścia pięć. Zobaczmy, co Kaziu robi. No, powiedzmy, że Kaziu rysuje trochę szybciej. Dawaj, dawaj, Kazik! Babcia tam cierpi w tym więzieniu, jeszcze ją pobiją czy coś. O, trzydzieści siedem dolców, super, kolejny kumpel. O! Marian, dawaj, dawaj, Marian, też musisz pokazać Kaziko. Kazik ci pokaże, jak się pracuje. Pokaż, co oni tam rysują. Co ty za straszne obrazki, miały być śmieszne! A ty? O, on taką śmieszną małpkę rysuje. Dobrze, Marian to potrafi. I oboje jak zarabiają czterdzieści sześć, czterdzieści trzy. No Marian trochę mniej, bo jeszcze się nie nauczył. Gdzie tu więcej zatrudnić? Gdzie tu więcej postawić tych kumpli? No nie ma nigdzie, wszystko pozamykane. Babcia pewnie pozamykała, bo coś ukrywa przede mną. Na pewno coś chowa. Policja taka wredna ich zatrzymała. No widzicie? Zapomniała tu biedna rachunek tu. trzy miliony robuxów, dwanaście milionów robuxów. No zapomniała zapłacić, no. Za pięć stów. O, tu będzie można jeszcze rozszerzyć. No szybciej pracować, co ja mam za was robić? Po to was zatrudniłem, po to zadzwoniłem, żebyście za mnie robili, a nie ja tu teraz muszę rysować. No, znowu mi Shrek wyszedł. Brzydki. Ja się nie nadaję do roboty. O, sprzedaję za sześćdziesiąt jeden i jeszcze ulepszyć. Co teraz narysuję? O, piesio piękny. Ciekawe, ile teraz dostanę. Szybciutko, sprzedaj sześćdziesiąt sześć dolców. To teraz już mam czterysta dolców. No to już prawie milion. No już jesteśmy coraz bliżej. Wykupimy babcię z więzienia. Spokojnie. Zarabiać, zarabiać już. Raz, dwa. O, pięć, jest pięćset! I teraz możemy rozszerzyć. O! Ej, za stówkę coś można kupić. Tanie to. I tu jeszcze, patrzcie, się potwierało. W kiblu będą pracować. Ale będą mieli smród w robocie.
Ale babcia ma pewnie gorzej w więzieniu. Muszę ją uratować, kocham ją. Mamy już sto sześćdziesiąt siedem, zobaczmy, co to jest. <gasps> Kumple po stówce. <laughs> Ale taniocha. Tu jest po dwieście pięćdziesiąt, to się nie opłaca. Tu za stówkę, czyli musimy uzbierać trzy stówki, szybko. Marian z Dzisiu tam pracują, a ja zacznę szybko tu pracować. O, znowu piesio, on się dobrze sprzeda. Teraz jeszcze takiego zombiaka z kotkiem pięknego. Sprzedamy i trzy stówki. Teraz możemy kupić kolejnych kumpli. Chodź tu. Pierwszy za stówkę, drugi za stówkę i trzeci za stówkę. Easy. Ciekawe, ile oni będą zarabiać. A tu mogę rozbić ścianę za pięć stów. Ha, tak trzasnę! Jak zarobię, to trzasnę. Zobaczmy zaraz, ile oni pozarabiają. dwanaście? pięćdziesiąt osiem? pięćdziesiąt trzy. Tej, co tak mało zarabiasz? Nastawić cię zaraz do pionu? Babcia biedna tam pewnie w celi już płacze, a ten za dwanaście sprzedaje. Byś się wstydził! Dobra, mamy sześćset czterdzieści już. O, zobaczymy ten za pięćset na kiblu, niech pracuje. Ha, ale jaja, i nie musi do toalety chodzić, jak mu się zachce siku albo co innego, to od razu pracuje i jest tutaj. Nawet flopę rysuje. No, zaraz pokażesz mi, cwaniaczku, ile zarobisz mi za tą flopę. pięćset dolców kosztował ten kumpel, uwaga! sześćdziesiąt jeden. Słabo z tobą, słabo, trzeba lepiej. Tutaj kolejny za dwieście pięćdziesiąt. Karolcia kochana, ty to zarobisz miliony. Ja wiem, że ty kochasz naszą babcię. Karolcia pomoże wyjść naszej babci, zobaczycie. A kumple szybciej będą pracować za cztery stówki i więcej warte za cztery stówki. O, teraz pewnie będziemy dostawać dużo. osiemdziesiąt jeden było, dziesięć, siedemdziesiąt jeden i zaraz możemy rozwalić tą ścianę. Babciu, zaraz milion zarobimy. Ja teraz mam siedemset osiemdziesiąt dwa czy sto osiemdziesiąt dwa? Ile to jest? A żeby chociaż tyle lajków i subów było pod odcinkiem. Moja babcia była taka kochana, kliknijcie dla niej suba i łapkę w górę. Musimy ją uratować. Rozwalamy to. Trzeba posprzątać za pięćset? Ile? Jak ja sprzątałem w swoim pokoju, to mi matka nigdy nie dała pięćset. pięćset dolarów za sprzątanie. I tu jakieś rzeczy można kupić. I są kumple za stówkę. sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt. Jeszcze flopę mogę sobie kupić. Jaki piękny. Ej, on coś robi. Musimy sprawdzić, co on robi. Uwaga, uwaga.
Meow.
Czy koty tak miauczą? Nie wiem, może już jest dorosły, dlatego ma taki głos. O, ale tu dostałem teraz, ale dostaję pieniędzy. Ale babcia zaraz będzie zadowolona. O, tutaj jakiś sus. Jest susik. Jeszcze gdzie coś. Tutaj rozbudowane, w kiblu siedzą. O, Karolcia kochana moja, ty...
Uratuj babcię, pamiętaj. Babcia jest najważniejsza. O ty gnojku jeden, co ty robisz? Zasnął na kiblu. Wstawaj! O, do roboty się weź lepiej, ja to powiem babci, co ty zrobiłeś. Powiem to! A ty uważaj, babcia jest groźna, babcia siedzi w więzieniu. Niech się tylko dowie, że ktoś spał. Ty też? Nie no, też śpi. Powiedziałem, wstawaj! I też jesteś u babci już, już jesteś u babci. Babcia jest gangsterem. Musimy zobaczyć na dół, czy można coś rozbudować. Mam już dwa koła. Za tysiaka jest tutaj taki balkon, antresolka. Tu kumpel za tysiaka, tu za siedemset, za dwa i pół, za tysiąc pięćset. Ja antresolkę najpierw. O, tutaj zobaczmy, co jest. O, można piesia takiego. <laughs> Jaki nos! Ej, można, można coś zrobić z tym nosem. On śpiewa jeszcze raz. A tutaj są kumple za... Ile? piętnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy i dwadzieścia pięć tysięcy? To nie są prawdziwi kumple. Oni lecą tylko na hajs. A tu jest jakiś bunkier. Ciekawe, czy da się go otworzyć. I co babcia tu ukrywa? Na szczęście tutaj w kuchni jest taniej. Tu jest za siedemset pięćdziesiąt, za tysiąc i tysiąc pięćset. No i dwa i pół trzeba uzbierać. No i już od razu prawie dwa koła. To teraz można oczywiście wykupić lepsze upgrade'y chyba. Mam nadzieję, że mam tyle pieniędzy. O, o, zacząłem niechcący rysować. Ja nie chcę, ja już nie chcę pracować. Nie, nie, nie. Moi kumple są od tego, ja się nie nadaję. Ostatni raz rysuję dla mojej babci. I teraz, o, za dwa koła jest szybciej, a za cztery stówki są więcej warte. Za sześć, za osiemset, za tysiąc. Ale się sprzedaje teraz. Uwaga, po ile teraz pójdzie? Po cztery, po sto, po sto, po sto. Uuu! I patrzcie na to. Tutaj są upgrade'y, żeby kumple pracowali szybciej. I to jest bardzo drogie. I za tysiąc pięćset jeszcze mogę. O! Ale teraz będzie, ale będzie pieniądz. I teraz można zrobić coś jeszcze lepszego. Można wykupić najlepszych pracowników, którzy pracują najszybciej jak się da. Zobaczmy, ile ten pracuje. To jest jakieś jeden sekunda, dwie sekundy, trzy, cztery, pięć,
A few moments later.
dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto sekund! sto sekund pracują teraz. Ale jak kupimy to! Wszystko jest najważniejsze, żeby moją babcię odzyskać. To teraz będą pracować. Ale szybciutko jedna sekunda. E, ty! Pozwoliłem ci zasnąć! Do roboty. Ale teraz szybko pracują. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Cyk! I cyk! Ha! Babciu, idę po ciebie! W końcu ją odzyskamy. Szybko, zaraz tu kolejnych kumpli. I cyk, za dwa i pół tysiąca kolejny kumpel. O matko, ale teraz będziemy bogaci. Ktoś znowu chyba zasnął. Ktoś zasnął. Wstawaj, powiedziałem!
Jeszcze raz cię zobaczę, jak śpisz i zaraz zamienisz się z moją babcią. Ty będziesz w więzieniu siedział. Czyli tutaj wszystko wykupione. Ja muszę zaraz zobaczyć, co jest w tamtym bunkrze. O matko, ja muszę zobaczyć, ten bunkier będzie cudowny! Tak! Tylko na razie trzeba wykupić kolejnych ziomków. O matko, ile oni kosztują? dwadzieścia tysięcy. No dobra, chodź tu. A ciekawe, ile on daje. Ja nie wiem, ile on daje. Jak to wszystko leci? Już siedem tysięcy, osiem tysięcy, dziesięć tysięcy. O matko! Patrzcie, jak to szybko. Zaraz będziemy mieli milion dla babci. Wykupimy ją od tych wrednych policjantów zafajdanych. Jeszcze tutaj kolejny kumpel za piętnaście ka. To jak mi tak szybko lecą pieniądze, to ja mogę teraz podejść tu do komputera, wejść w upgrade'y. To jest na maksa. I tutaj trzeba ulepszać. Wtedy te, e, te obrazki będą jeszcze więcej warte. O! No jeszcze chwilkę zaczekam i cyk! Patrzcie, co się dzieje. Po dwieście tutaj leci już. To jeszcze tu został za dwadzieścia koła dziad. I co? To już koniec? Nie no, nie wierzę. Tam jest jakieś kółko. Jest jakieś kółko. Jest, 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 jest. O, jest. Za dwa tysiące pięćset odblokujemy. O! Ej, czemu tu jest taniej? Tu są po dziesięć, pięć, siedem, a to było po dwadzieścia tysięcy. Oszukują mnie. No chodź, piesio, zaśpiewaj mi. Kocham cię! Dobra, to tu... O, tu jeszcze jest w łazience za osiem koła, za dziewięć koła. No, do roboty! Babcia czeka, biedna w więzieniu, zaraz tam będzie płakać pewnie. Tu za dyszkę, tu za pięć dyszek, tu za siedem i pół koła, ale jesteśmy bogaci. Ale będzie siana! O, jeszcze to... Nie, to nie mogę, bo to... Mogę już! O, jakie fajne to. Sztuka nowoczesna. O, kolejna rozbudowa piwnica za piętnaście tysięcy. <gasps> Babcia ma piwnicę. Jeny, co ona tu próbowała wykopać? Jakiś skarb? Babcia coś ukrywa, na pewno ona ma jakąś tajemnicę. Za dwadzieścia tysięcy sprzątanie, no co tak drogo? Na szczęście nasi pracownicy bardzo szybko zarabiają. Łomatko, jakie drogie. Tu jeszcze jakieś schody za trzydzieści pięć koła. <gasps> Aha, to zwykłe schody do piwnicy, no super. Za trzydzieści tysięcy za... Sie- Co to takie drogie? Światła za siedem i pół koła? Nie wierzę. Oszustwo! czterdzieści tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy. No ile? Jeszcze tu za ile? osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto tysięcy. Ci kumple chcą mnie chyba z hajsu oskubać. Muszę zacząć od tych tańszych. Gdzie jest ta piwnica? Schody zbudowałem gdzieś. O, tu są schody, dobra. czterdzieści tysięcy. Aha, bo to jeszcze jakieś narzędzia, dobra. sześćdziesiąt siedem, dziewięć. Oszaleli. trzydzieści pięć tysięcy, czterdzieści tysięcy. Super! A ja zbankrutuję zaraz przez was. To biedna babcia. Zapomniała zapłacić rachunków za Robuxy. A te gnoje biorą tyle pieniędzy, żeby ją wyciągnąć z więzienia. Złodzieje!
To wy powinniście wszyscy w więzieniu siedzieć! Muszę zrobić upgrade'y dla babci mojej kochanej. O, mój komputer, tu za cztery, za pięć, za pięć, o, ale upgrade'y, o matko. Ile teraz zarabiają ci wszyscy ziomki? dwieście sześćdziesiąt, trzysta, trzysta. Powiedzmy, że jest okej. Tylko te złodzieje tak zdzierają ode mnie. O, a jak uzbieram to tak sto tysięcy. Za sto tysięcy zobaczmy, jakie upgrade'y można zrobić. Patrzcie na to. Pyk. O, i cyk, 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 cyk. Jeszcze, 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 jeszcze. O, i teraz wychodzimy z komputerka i zarabiamy pięćset, czterysta, pięćset, pięćset. Babciu, wytrzymaj w tym więzieniu. Zara uzbieramy dla ciebie. Tylko te gnoje są takie drogie. Ale na szczęście zarabiamy coraz szybciej. Już jest dziewięćdziesiąt tysięcy. Czyli jak mam sto tysięcy, to jeszcze tylko dziewięćset. Ale jaja, zaraz zarobimy na babcię, zaraz zarobimy na babcię. Ja nie wiem, czy tu się opłaca już tych kumpli kupować. Każdy z nich zarabia tyle samo. A oni już tyle kosztują, że to się aż nie opyla. Teraz chyba wystarczyłoby po prostu poczekać. Przecież ja już mam, zobaczcie, sto pięćdziesiąt tysięcy. To tak szybko lecą te pieniądze, że zaraz będzie zarobione na babcię. No chyba, że ci kumple po sto tysięcy zarabiają więcej. To może ich się opłaca. Zaraz zobaczymy, czy on jest jakiś lepszy za sto tysięcy? Nie wiem, bo nie widzę, ile on sam zarabia. Tylko tutaj wszystko lata. Najbardziej to się chyba to opłaca. O, to kupować, to jest super. Patrzcie na to, ole se kupiłem. Widzicie to? Ile, ile już mam teraz pieniędzy? O matko, straciłem wszystkie. Ale zarabiam po sześćset i pięćset. Dobra, patrzcie, jak szybko zaraz odrobimy sto tysięcy. Policzę do raz, dwa, trzy i jest sto tysięcy. Dobra, teraz już tylko czekamy. Nie wykupuję tych darmozjadów, to są tacy oszuści. A tutaj babcia garaż ma, nawet ja nie wiedziałem. Patrzcie, jakie narzędzia i jaką furę, limuzynę ma. Przecież taki samochód to kosztuje z trzy miliony złotych. Ja widziałem takie w telewizji. Coś mi się wydaje, że ta babcia kombinuje, że ona nie płaci tych rachunków. Ale jest już dwieście tysięcy.
Much, much, much later.
Dobra, trochę się zagapiłem. <laughs> Mamy już półtora miliona i możemy uratować naszą babcię, wyciągnąć ją z więzienia w końcu. Ale jak ja już tyle zarobiłem, to patrzcie na to. Pyk, pyk i dalej mogę wyciągnąć babcię. Ale jaja, stać mnie na wszystko. I nawet coś takiego, uf, a co to jest? To jest jakiś dziwny wykres, tu się nie patrzy. I trzydzieści tysięcy, ale jaja, patrzcie, pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj wszystkich kumpli sobie kupuję i dalej mam milion. Mogę dalej babcię wykupić z więzienia! Ale ja, ja jestem zbyt bogaty. To tak szybko leci. Ja już mam milion trzysta prawie znowu. No i chyba już wykupiliśmy wszystkich kumpli. Więc idę teraz do więzienia po moją babcię. Babcio, idę po ciebie!
O, dzień dobry, proszę pani, ja przyszedłem po moją babcię.
A weź sobie bilet i stój tam.
Dobra, weźmiemy tylko sobie bilet w kolejce po babcię i poczekamy. O matko, jestem trzydziesty piąty w kolejce! Jak ja nienawidzę urzędów.
Five hours later.
Dobra, to mój bilet, jestem tu trzydziesty piąty w kolejce. Cały dzień tu czekałem, oddajcie moją babcię!
Dobra, dobra, czekaj.
<gasps> Idzie babcia. Co? To nie jest moja babcia! No, wynocha się do więzienia z powrotem. Jest moja babcia! Kocham cię! Hej, kochana!
Dziękuję ci, wnusiu, zrobię ci pierogi.
A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.